Ostatnio dostaję sporo komentarzy, że chyba świeżo powiększałam usta, co jest nieprawdą, bo ostatni raz powiększałam jakoś coś tak około pięć lat temu, ale trochę zmieniłam swoje podejście do makijażu ust i nawet jak nie noszę błyszczyka ani szminki, to maluję usta rozświetlającym różem i to wygląda zarąbiście, tak właśnie dyskretnie i daje bardziej juicy, powiększony efekt. A sam trik jest bardzo prosty, wystarczy wziąć wypiekany róż, taki z rozświetlającymi drobinkami. U mnie to jest akurat Mesauda Milano, ale każdy będzie fajny, nawet wiecie, taki drobinkowy z Eveline. No i większym pędzlem maluję po ustach, ale tak właśnie wjeżdżając też na obrys ust, żeby ogólnie usta tym różem powiększyć, poszerzyć. I wjeżdżam tutaj od środka od dołu, od środka od góry i na same usta. Parę ruchów i to w sumie tyle. Usta od razu są większe, ładnie się też delikatnie błyszczą. Można to oczywiście też tutaj rozetrzeć, dopasować sobie, tak jak Wam się najbardziej podoba, no ale uważam, że wygląda to mega cute, delikatnie i bardzo juicy.